Siemano, tutaj GRUBSONIK, czas na kolejny odcinek z kanału na moim kanale, a dzisiaj kolejny raz dam wam przewidywania ważnych meczy, tylko tym razem oczywiście U C L, ponieważ dzisiaj mamy Ligę Mistrzów, więc zapraszam was do oglądania. No to dzisiaj, jeżeli chodzi o te mecze, to moim zdaniem trochę zaskoczę, bo uważam, że będzie to R B Lipsk kontra Manchester United oraz Ajax versus Atalanta. Już wam tłumaczę dlaczego. Otóż dlatego, że te dwie drużyny walczą o bezpośrednio z sobą o awanse. To są najbardziej ciekawe pod tym kątem po prostu mecze i dlatego uważam, że te dwa zespoły mogą się pojawić. Są najbardziej prawdopodobne. Ewentualnie jeszcze bym tam poszukał może Barcelona-Juventus, bądź jeszcze jeżeli takich patrzymy ciekawszych meczy, to Manchester City kontra Marsylia, ale raczej bym obstawiał między właśnie tymi pierwszymi dwoma meczami, którym wam powiedziałem, bo tak jak mówię, tam grają bezpośrednio o awans ze sobą te drużyny, więc po prostu, no i wydają się też to ciekawe ligi, ciekawe zespoły, więc obstawiam tutaj raczej na tą dwójkę. Standardowo pamiętajcie, żeby danych zawodników starać się licytować jak najtaniej, a nie brać pierwszych lepszych z Futbina lub z rynku transferowego. No i to tyle co ode mnie. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeżeli tak, stawcie łapkę w górę oraz subskrypcję na kanale. Zapraszam również na grupę Fifacze GrubSonika na Facebooku. Trzymajcie się i na razie. Siemano.